My jabłko kostki.
I obieramy też jabłko, jest, przeszukujemy jabłuszka i teraz kroimy w kosteczki.
Tak. I takie są kosteczki. Tak.
To jak coś jest część dwa.
Dajemy cytryny trochę.
Dajemy proszek do pieczenia. Jedna łyżeczka,
A tutaj jak,
druga,
Do jogurtu.
trzecia. I wszystko to wymieszamy.
Mieszamy.
jak u was są, jak u mnie peszki, to sobie je wy, wyjmiecie. Jak tu chętnie się wyjmuje.
Do ciasta tamtego.
No, co jak ktoś nie widział, to pierwszą część niech obejrzy. Jak to zrobić? Teraz mieszamy blenderem tą całą masę. Teraz wrzucamy jabłko do ciasta. Teraz mieszamy.
Wszystko z jabłuszkami. To musi się połączyć. O tak o. No. Będzie pyszne, mam nadzieję.
Teraz wylewamy to na blaszkę. I ładnie chyba rozmasujemy, prawda?
Tak, i to ładnie rozmasujemy.
I teraz masujemy.
Nastawiamy piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni.
Efekty na szotcach.